Lóweczka, mordóweczka, tutaj Wiciak. I w poprzednim odcinku byliśmy w jaskini, nie? A w dzisiejszym odcinku nie mówię wam jeszcze tego, ale dzisiaj się dowiecie. Będziemy w naszym domku robić ten. W naszym domku będziemy robić ten. To no, kopalnię będziemy robić. Ale to taką fajną, nie? Taką fajną kopalnię sobie zrobimy. Taką bardzo dużą, nie? To ja wezmę moje rzeczy. Tylko gdzie te schodki są? Tutaj jest jeden, to niepotrzebny jeden. Diamentowy miecz. Ja nadal to pamiętam. No bo to w poprzednim odcinku zrobiliśmy ten diamentowy mieczyk, nie? To... Good. Kurczę, zrobię go chyba na 3. Gdzie mi tu? Tutaj zrobię ten... Albo nie, na 2. Okej. Tylko skąd wziąć te... Nie szkło. Tylko to. Kurczę. Kicha. Kicha po prostu, no. Nie mam drewna. Jak ja bidak jestem. Ej, no po prostu, no nie mam, nie? Dobra, idę sobie zbierać. Dobra, widzimy się, jak zrobisz te schodki, okej? Okej. Ja to już mam schodki. Dobra, na styk mam. Na styka. Ale fart. No dobra, no to gdzieś tu będziemy zaczynać. Ej, czemu to jest to? Aha. A, no tak. Przypomniało mi się. Bo ja tu miałem robić to. Ja tu miałem robić magazyn, nie? No ale zdecydowałem, że nie. <laughs> Dobra, no to gitarka. No dobra, i tutaj gdzieś będziemy zaczynać, tylko jestem... A to mnie najbardziej wkurza. Jakaś pochodałka tu jest. Co by zrobić? Kilof mam. Pochodnie się przydadzą. Na żwir. Okej. Dobra, to tutaj zaczynamy. Bo my zrobimy takie zejście tutaj. Później pójdzie to tam. Takie połączenie pójdzie i tu na środku, później tam do przodu. Jeszcze po tym, nie? To to pójdzie tak później, później w tamtą stronę. I na środku, gdzie są te schody, zrobimy takie zejście na dół, nie? Potem. No, no to takie może być. Kurde, żwir. O, mam krzemień. Chwilka. Dobra, musiałem cięcie zrobić, bo strachu do mnie dzwonił, nie? Czy wyjdę? Wyjdę, tylko jak będzie koniec nagrania. Dobra, ale nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. Ta kopalnia to już mi się podoba. Już nie wiem, jak ona będzie wyglądać. Nie mogę się doczekać.
Dobra, to tylko muszę tu coś wymierzyć. Jak jest to? Okej. Tutaj jest na 1, a tutaj jest... Ty, bo ja nie zrobiłem schodków. Ej. No cicho, ale nie zrobiłem tych schodków takich. No, ale kicha. To sobie to położę. Muszą być, muszą być. O, są. Na styk. Co? Co mi tak zatrzymało? O, pierwsze żelazo. Ale się cieszę. No ale fajnie. Ile tego żelaza jest, panie. Ej, no i już pierwsze coś znalazłem. Łe, no to ja tą kopalnię polecam. No dobra. Pyk, pyk, pyk. O, jeszcze tam jest. Kurczę, nie zauważyłem. Okej. Sobie to postawię, te schodki. I teraz to. Okej. I za chwilę się widzimy, jak to zrobię tam, jak już też będą te schodki tam. Jak będzie pierwszy stopień, nie? To za chwilę się widzimy po cięciu! Dobra, już tak to wygląda, tak? Już tak to wykopałem. O, tak to wszystko wygląda. No i tutaj gdzieś na środku. No teraz będziemy ozdabiać. Ale powiem wam, że tutaj gdzieś na środku. Schodki są gdzieś tutaj. To na równo sobie zrobimy, tutaj będzie takie zejście do kopalni, nie? No, bardzo dużo węgla znalazłem. No ale teraz będziemy to ozdabiać, jak mówiłem. Czyli zrobimy to tak. Mam tutaj ten. Mam, ale dość mało. Dobra. To sprawdzę sobie, czy jak mam 6, to sobie sprawdzę, czy mogę to... Dobra, tylko 4. Nice.
No kurczę, to nawet tutaj mi nie będzie starczyć. Ojej. Dobra, jakoś tak. Chwilka.